Dzieje się Monika Herman. Dzień dobry, witam Was kochani, a dzisiaj z fabryki porcelany w Katowicach, czyli z miejsca, gdzie ponad sto lat temu rozpoczęto produkcję porcelany, a dziś to między innymi miejsce spotkań, wydarzeń i koncertów, czyli dość ważnego miejsca na kulturalnej mapie Górnego Śląska. I to właśnie z tego miejsca opowiemy dzisiaj o kulturze. Zajrzymy między innymi z kamerą na premierę spektaklu Kobieta i Życie w Teatrze Śląskim imienia Stanisława Wyspiańskiego. Porozmawiamy również z Alicją Szemplińską o tym, co słychać u niej nowego. A zatem zaczynamy.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
I'm lost, I need your love. I am hurting without your touch. You got me back.
Kochani, a my znajdujemy się w fabryce porcelany, w restauracji Prodiż, a naszym gościem jest Aleksandra Kandzia-Ulrych, wiceprezes Fundacji Gisze. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie i od razu zadam Ci mnóstwo pytań, bo w tym miejscu już za moment będzie działo się bardzo wiele, odbędzie się wesele, ale to będzie takie wyjątkowe, zupełnie nietypowe wydarzenie, na którym będzie się bawić para, która jest tak naprawdę zwycięzcą konkursu. Jakiego konkursu?
Konkurs rozpoczęliśmy z początkiem listopada i na ten konkurs odpowiedziało naprawdę mnóstwo par. Byliśmy szalenie zaskoczeni tym, jak szeroko potraktowali nasi odbiorcy chęć wystartowania w konkursie. Spłynęło do nas sto czterdzieści pięć cudownych zdjęć. Naprawdę było bardzo trudno wybrać kolejne pary do drugiego już etapu konkursu, gdzie pary miały przysłać swój film, film opowiadający o tym, dlaczego właśnie ich powinniśmy wybrać do Wesela Marzeń.
Właśnie, postanowiliście pokazać, że to miejsce, w którym teraz znajdujemy się, doskonale nadaje się do tego, aby organizować właśnie imprezy weselne, a chętnych, jak się okazuje, nie brakowało. Ponad sto czterdzieści par z całego kraju. Co tak naprawdę was, nie wiem, frapowało, inspirowało, kiedy oglądaliście te zdjęcia? Bo to były takie zdjęcia, które musiały czymś zainteresować jury.
Musiały zainteresować, zdjęcia były bardzo kreatywne, pomysłowość potencjalnych małżonków była niesamowita. Faktycznie trudno było wybrać, no toczyliśmy taki troszeczkę bój jurorski, ale koniec końców udało się, poprzyznawaliśmy punkty i wybraliśmy tych siedmiu wspaniałych, jak się okazuje, którzy będą towarzyszyć nam w kolejnym etapie konkursu.
No właśnie, to jest siedem par, które teraz nadsyłają filmiki. Te filmiki też powinny być wyjątkowe.
No tak, im bardziej nas zainteresują znowu na tym etapie, tym Łatwiej będzie przekonać jury, a jury powiększa swój skład, bo teraz już razem z partnerami siadamy do wspólnego stołu, także będzie w czym wybierać, mam nadzieję. Te filmiki spływają, te filmiki będziemy oglądać, ale też będziemy je publikować, także też szeroka publiczność będzie miała okazję poznać siedem par, które wybraliśmy do tego kolejnego etapu.
Czy są jakieś terminy, kiedy dowiemy się, kto został zwycięzcą, laureatem tego konkursu?
Tak, siódmego lutego publikujemy informacje już o laureacie konkursu. No i od tego momentu tak naprawdę para będzie miała też czas na taką, taki swoisty, swój czas przygotowania się do już ceremonii zaślubin. W regulaminie podaliśmy dwie daty, jedna z nich jest marcowa, druga majowa, żeby też dać komfort wyboru przyszłym małżonkom podjęcia tak naprawdę dogodnego dla nich terminu. No ale czasu w gruncie rzeczy nie będą mieli zbyt wiele.
I powiedzmy sobie jeszcze, główną nagrodą jest oczywiście wesele w tym miejscu, a to jest wesele na konkretną liczbę osób z konkretnym menu.
Tak, postawiliśmy w konkursie warunek, że wesele odbędzie się w sumie dla stu gości. Para młoda jest wliczona oczywiście w poczet tych stu osób, które będą bawiły się na weselu. No i właśnie będą bawiły się w restauracji Prodiż, będą miały okazję bawić się w galerii Fabryki Porcelany. Także wspaniała sala, przecudowne wnętrza, rewelacyjne miejsce. No, tylko brakuje nam jeszcze tej pary, ale to jeszcze chwila.
My oczywiście będziemy bawić się na weselu. Patronat nad konkursem objęła telewizja T V S, a zatem czekamy na oceny filmików i, i do zobaczenia na świetnej zabawie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
W naszym programie dzieje się dwie propozycje wydawnicze. Pierwsza z książek autorstwa Richarda Schwarza, Sowa z Askiru. No właśnie, ten niemiecki pisarz postanowił opowiedzieć ciekawą historię makabrycznej śmierci kamerdynera. Tak właśnie rozpoczyna się ta książka. Dlaczego kamerdyner zmarł, co było przyczyną jego morderstwa i czy to aby na pewno morderstwo? O tym w pierwszej fascynującej opowieści. A nasza druga propozycja to rozmowa z Dorotą Kolak autorstwa Katarzyny Ostrowskiej. Kto nie zna Doroty Kolak, fantastycznej aktorki, która ma na swoim koncie mnóstwo ciekawych ról. Tym razem w rozmowie z Katarzyną Ostrowską opowie o swoim życiu, o swoich rolach, o tym, czego się boi. Te dwie książki mogą trafić oczywiście do Waszych rąk. Zajrzyjcie na Facebooka telewizji T V S, odpowiedzcie na pytanie zadane w poście, a być może trafią one właśnie do Was.
'Cause if we're gonna make it, We'll make it right.
A my z kamerą zaglądamy do Teatru Śląskiego imienia Stanisława Wyspiańskiego w Katowicach, gdzie czternastego stycznia odbędzie się premiera spektaklu w reżyserii Gosi Dębskiej Kobieta i życie. To tak naprawdę opowieść przejmująca, opowieść o kobiecie, która poszukuje swojego miejsca we współczesnym świecie.
Spektakl, tak jak sam tytuł sugeruje, to opowiada o kobiecie i jej życiu. Jest to opowieść, która przeprowadza nas od wczesnego dzieciństwa przez życie tej kobiety. Towarzyszymy jej na różnych etapach jej życia. Obserwujemy, jak funkcjonuje w zderzeniach z kolejnymi kalkami, stereotypami, w tym, czego wymaga od niej świat, a tym, co, w czym sama funkcjonuje. Myślę, że, że teatr musi uczestniczyć w, w życiu społecznym i w tym, co, co dzieje się na ulicy, i jest bardzo ważnym komentarzem do tego, co się dzieje. Może też dostarczyć bardzo, bardzo indywidualnej perspektywy na te wszystkie wydarzenia i pomóc może też właśnie je rozwikłać, przeanalizować sobie, co, co się wtedy wydarzyło, to z jakimi emocjami do tego podchodziliśmy i nie tylko do samych strajków, ale do, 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 do tego, jak funkcjonuje kobieta w naszym społeczeństwie. Tekst, teatr daje bardzo, bardzo unikatową perspektywę.
To nie jest tylko moja bohaterka, bo we trzy kobiety i, i jeden mężczyzna jakby tworzymy jedną postać. Jest to monolog podzielony na różne role i właśnie w to, to, to te nasze doświadczenia wszystkie zbierają się na historię jednej kobiety. Czerpałam z własnych doświadczeń, żeby po prostu wprzęgnąć te swoje doświadczenia w historię tej kobiety, którą przedstawiamy tutaj wszyscy na scenie. Bo myślę, że pewne tematy będą dotykać i kobiety, i mężczyzn. Będzie się można z tym identyfikować. Niektóre będą bulwersujące, mam nadzieję. No i trzeba się będzie wobec tego jakoś określić.
Połowa, a może i większa połowa, licząc statystycznie, w społeczeństwie to są kobiety. Kobiety, które były przez wiele wieków traktowane w taki, a nie inny sposób. Bo gdyby tak nie było, to nie byłoby strajków kobiet, nie byłoby protestów i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że teatr jest najlepszym miejscem do tego, żeby kobietom oddać głos i spojrzeć na świat z perspektywy kobiet.
I się jakoś, i się jakoś, i się Jakoś akceptować.
Myślę, że ciężko mówić w tym spektaklu o jednej, znaczy o mojej bohaterce, dlatego że to jest wszystko jedna bohaterka, którą gramy wszyscy w czwórkę. Więc jakby my przejmujemy od siebie pewne aspekty, pewne momenty życia, pewne cechy charakteru tej postaci i opowiadamy ją wspólnie. Tak naprawdę ten tekst jest zapisany jako monolog. Można by go grać jako monodram. My specjalnie, znaczy myślę, że zabieg reżyserki był taki, żeby po prostu podzielić to między zupełnie różne kobiety i także jednego mężczyznę.
Chcę być dobra, piękna, mądra, lecz się bardzo siebie brzydzę. Muszę wiecznie chodzić głodna.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Przypadek, że właśnie stamtąd do nas, bo no wiadomo przecież, że napisałaś oficjalny utwór, hymn do Mistrzostw Świata Piłki Ręcznej. Dzisiaj otwarcie prosto z tych prób do nas, potem wracasz jeszcze do Katowic, do Spodka. No właśnie, powiedz nam o tym utworze. To jest utwór zatytułowany Stick Together. Jak to się stało w ogóle, że on powstał? Jak to się stało, że stałaś się taką, można powiedzieć, patronką wokalną tych mistrzostw?
Mm, tak naprawdę do tytułu utworu i do całego utworu zainspirowało nas hasło mistrzostw, bo wcześniej już znaliśmy hasło mistrzostw Stick Together i pomyśleliśmy, że w tym kierunku poprowadzimy cały, cały utwór. Ja specjalnie pojechałam do Szwecji, gdzie poznałam się z dwoma wspaniałymi producentami, Joachimem Badi oraz Jadel, z którym napisaliśmy właśnie utwór Stick Together, ale też kilka innych, ale finalnie postawiliśmy na właśnie na Stick Together, bo wydaje mi się, że klimatem on najbardziej pasuje do, do mistrzostw.
No właśnie, powiedz nam, jaki to jest utwór?
No, wydaje mi się, że to jest na pewno taka współczesna produkcja popowa, ale też ma połączenie trochę muzyki właśnie bardziej w stronę rapu, więc cieszę się, że mogłam połączyć dwa gatunki muzyczne, które są mi w pewnym sensie bliskie.
No właśnie, to powiedz nam w ogóle, jeśli chodzi o kierunki muzyczne, bo wiadomo, nie jest tajemnicą, że zaczynałaś się właśnie w takich talent show, rozwijałaś się muzycznie. W jakim kierunku teraz podążasz, bo na pewno jesteś bardziej świadoma.
Wydaje mi się, że ja cały czas się uczę, ale od najmłodszych lat w moim sercu gatunki najbliższe mi to było właśnie R and B, soul. Teraz też mam okazję prowadzić audycję w radio poświęconą muzyce, którą kocham, więc cieszę się, że nie tylko mogę o niej opowiadać, ale również mogę tak utworzyć.
Alicja, jesteś młodą osobą. No, minęło kilka lat, odkąd rozpoczynałaś karierę. Powiedz mi, jak bardzo ty się zmieniałaś jako osoba i jak bardzo też zmieniała się twoja muzyka. Czy to była taka ogromna metamorfoza, czy, czy ty nabierałaś tej dojrzałości w trakcie kariery?
Myślę, że na pewno musiałam przejść sporą drogę, jeżeli chodzi o świadomość muzyczną, ale też odwagę, jeżeli chodzi o walkę o siebie i, i o swoje rzeczy muzyczne, bo to też wbrew pozorom nie jest łatwe, o tym się nie mówi za często, ale też momentami trzeba, trzeba zawalczyć o swoje, zawalczyć o siebie i jasno komunikować, jaką muzykę chce się tworzyć.
Czyli trudnym osobom paradoksalnie jest łatwiej w świecie muzycznym?
Myślę, że ciężko to ocenić. Komu jest łatwiej, komu jest trudniej. Myślę, że jakby każda osobowość ma swoje wady i, i zalety.
To ja jeszcze zapytam na koniec, jest mnóstwo osób utalentowanych, które pięknie śpiewają. Co byś poradziła tym wszystkim osobom, które są na początku, no przecież niełatwej, sama dobrze o tym wiesz, kariery muzycznej?
Ja bym, ja bym poradziła im, żeby od początku byli sobą i nie bali się o tym mówić, byli świadomi i odważni. Bo tego na początku czuję, że mi trochę brakowało i teraz się tego uczę.
Tobie też życzymy cały czas rozwoju oczywiście muzycznego. Dziękujemy Ci za rozmowę. Alicja Szemplińska była naszym gościem w tym wyjątkowym wywiadzie. Dzieje się za tydzień, ponownie w piątek. I kolejni ciekawi goście. Tobie już jeszcze raz dziękuję.